Hej, cześć, witajcie na naszym magicznym kanale.
Z tej strony Sylwia.
A ja jestem Patryk. A dzisiaj otworzymy sobie ostatnią część, czy raczej ostatnie 18 boosterków z Twilight Masquarade. Zapraszamy na film. Mam tutaj nasze ostatnie 18 boosterków z dodatku Twilight Masquarade. Jeśli jeszcze nie widzieliście naszych openingów ETB oraz poprzednich 18, link pojawi się prawdopodobnie gdzieś tutaj. Teraz podzielmy sobie je na pół. Tak mniej więcej przetasujmy. <laughs> I raz, dwa, trzy, cztery. Zaczynamy od naszego mopa ulubionego.
Pomiziamy go po brzuszku, bo chcemy Greninja. Albo po mopie.
Ja akurat po mopie, no.
No dobra.
Jak pięknie się otwarło, nawet nie trzeba było siły. Kodzik na bok.
Greninja.
Tak.
Albo te Eevee, 9 Eevee.
Myślimy o Greninży.
9?
Tak, 9 Eevee.
No.
Woda.
Ogień.
1-0.
Jest! Trzeba być ostrożnym.
Patrz, mamy hisuiańskiego Growlithe'a na start.
O!
No nie tego, którego byśmy chcieli, to jest jednak taki mały, my chcemy tego full arta, ale jest dobry początek.
No proszę. Tak.
Jest Poliwag, czy Poliwag. Mamy Aipoma i już to jest jego ogon.
Ojej, ty słodutki. Jesteś bo jak nasze były.
Tak po prostu sobie przytula swój własny ogon.
Będziesz. Jesteś.
Darumaka, Iron Bundle po raz kolejny.
Siódmy chyba już.
Tak. Probopass, Love Ball, Shinx, Clefairy i Walking Wake.
I Walking Wake.
Kolejny raz Pokemon z przeszłości i jest to Walking Wake. Nie najgorszy. Pójdzie do koszulki, aczkolwiek nie jest też najpiękniejszy. Jednak myślimy o takich konkretniejszych Pokemonach jak Greninja, Full Arcie, Perin,
Albo Perin z aparatem w full arcie i jeszcze są te 9 Eevee.
9 Eevee, Blood Moon, Ursaluna. Jest dużo tego.
Dobra, ja teraz umyję zęby.
Dobrze.
Trawa jakoś, powiem tak, nie wiem, zainspirowałam się tą zielenią.
Ja pomyślę, że prąd, w sensie elektryczność.
Mrok. Nie trafiliśmy.
Tylko mrok.
Poochyena! Palosa, nie było go.
Nie było jeszcze Palosanda.
Timbur, Spinarak, Kilowattrel, Brute Bonnet, ale nie holo.
Mhm. Tak jest.
Community Center, Tadbulb, Bulb, Cramorant i Infernape.
Tak, Cramorant. Infernape.
Też nie było go chyba jeszcze.
Tak. Tej małpki jeszcze nie było. Tej małpy
Ale jeszcze to nie jest to, na co czekamy.
w naszym cyrku jeszcze nie było.
No cóż, jedziemy z drugim mopem.
Kolejna Sinischi.
Trawa.
O, Psychiczne?
Walka.
Walczące. Tadbulb, Applin, Flabebe, Litwick, Sunflora. Wow, trochę dłużej.
Wow, troszeczkę pojechałeś, gościu.
Enchant's Hammer, mamy Glalie, mamy Duckleta, czyli pierwszą formę Słony, mamy Chimchara i Blood Moon Ursaluna.
Ursaluna!
<laughs> Wow.
O!
Co prawda jest to tylko X, ale jednak jest ta Blood Moon Ursaluna.
Ale jeszcze jej nie było.
Tak jest, jeszcze nie było Blood Moon Ursaluny.
Ładna.
Ładno, no.
Bardzo ładna.
Jedna z potężniejszych, czy raczej jeden z potężniejszych Pokemonów, który na razie powstał, jeśli chodzi o typ ziemny.
No.
Tutaj jest akurat jako normalny. No, nie powiem. Blood Moon Ursaluna, dobry trop, <laughs> dobry.
No to w sumie jak ta Ursaluna, to tu po brzuszku, po klacie, za uszkami.
Niech będzie Ursaluna, dokładnie.
Prosimy Perin z aparatem.
No do pary, wiesz. Jest Ursaluna, to fajnie jakby była Perin.
Dokładnie.
W końcu to ona fotografowała Ursaluna.
Elektryczność.
Ogień.
Ha!
2-0.
2-0. Applin, Flabebe, Litwick, Poochyena, Morpeko, Conkeldurr, Dipplin, Dipplin, Palossand i Froslass.
Tak. <laughs> Deeply. <laughs> Ach.
No nie, no trafi mnie coś zaraz.
Dragapult.
Woda.
Metal, w sensie stal.
A, elektryczność.
To co? Ja jakoś tak nie umiem chwycić dobrze. Sunkern, Abra, powracający Pokemon. Ostatnio dość często. Snorunt. Chimecho. Nie było Chimecho jeszcze.
Kiran był.
Kiran był. Sunflora, Boomerang Energy, Iron Leaves, czyli jeden z future Pokemonów, których jeszcze nie było.
<gasps> O! Ale ładny!
I właśnie
Jakie to ma holo fajne w ogóle.
jeśli chodzi o przyszłe Pokemony, to chciałem powiedzieć, że to Miecze Sprawiedliwości. To nie są Miecze Sprawiedliwości, to Pokemony jak Terrakion, Virizion i ten trzeci, one akurat fajnie wyglądają w wersji Future. Niby roboty, ale takie dość pasuje im to. Także to jest Iron Leaves, mamy Crodanta i Froslass znowu.
I Froslass.
<laughs>
Ogień.
Walka.
Woda.
Też na W.
Frogadier. Illumise, tak?
Illumise, tak.
Illumise. Applin. Nosepass.
Mhm.
Cramorant.
Nosepass, który wskazuje zawsze nosem na północ. To jest jakby kompas.
Aha, okej.
Taki nosowy kompas, Nosepass. <laughs>
Tatsugiri. Farigiraf.
Mhm.
Applin.
Snorunt.
I? O, Iron Leaves, ale już w pełnym holo.
Iron Leaf.
Zobaczmy tym razem i będzie jak na mnie walka.
Ogień. Trawa.
Przełożę sobie do tej ręki wygodniej. Illumise, Applin, Nosepass, Seaking, Perin.
Perin, tylko zaś nie taka, jaką chcemy.
Tak, nie to co chcemy. Dipplin, Cramorant, Aipom w holo, Nosepass w holo, Iron Thorns, czyli kolejny z Future Pokemonów.
O. Iron Thorns. Ej.
Nie wiem, czy kojarzysz Tyranitara, mieliśmy taki dinozaur?
Nie, ho, ho. A było coś z takimi łapami, no.
No dobrze. No. No to to jest Tyranitar przyszłości.
Okej.
Wolałbym go w przeszłej wersji. W Past niestety nie ma, ale Iron Thorns? Bardzo fajnie.
Ładna karta może być.
No ładno.
Może być 3+.
Tak jest.
Ty, bo już topnieje, a dalej po prostu nic nie trafiliśmy.
No właśnie. Na bok.
Ja nie wiem, czy wy też tak macie, ale mnie to na przykład strasznie denerwuje, że jest tyle ładnych kart, a po prostu 500 razy powtarzają się te i same, no po prostu no nie.
Cały czas jest
Jakby nie można było zrobić 5 zwykłych i 5 takich super ekstra wypasionych, fajnych full artów.
Godpack.
No to żeby był na każdy taki booster box, żeby był jeden godpack gwarantowany.
To jest co... Jakby się trafił Godpack,
No to jeszcze rozumiem, nie?
to już nie byłby Godpack.
No to taki super pack.
<laughs> No.
To bym się nie bulwersowała.
Ale nie wiem.
Przewróciłam czy nie?
Zobacz.
Tak.
Ogień?
Nie.
Trawa, okej.
Corphish. Grookey.
Heliop.
Helioptile. Finizen. Scolipede. Bellibolt. Accompanying Flute, Carmin, Growlithe i...
Flute. <laughs> Kasam.
Nie zejdę. To nie jest na moje nerwy. Ogień.
O.
Ej, ja nie patrzyłam, a powiedziałam wcześniej ogień.
Przepraszam. No wiem, dlatego punkt dla ciebie nie powiedziałbym ogień.
Liczy się. 3-0.
3-0. Cholera. Słabo mi idzie. Wow, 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 za daleko.
No to co?
Ninetales, Trevenant, Emolga, Frogadier, Accompanying Flute, Slurpuff, Milotic, Hessel.
Popie. <gasps> Growlithe!
Yes! <laughs> Patrz, jaki piękny. I nawet ładnie
Jestem! Jaki to ciutek!
ładny centerik.
No nie, no z tym centeringiem bym nie szalała, ale ładna.
Jest Growlithe. Tak, no ale tak, to jest karta jedna z tych, którą chcieliśmy zdobyć i mamy. Mamy Growlithe'a.
Jest! Ale ładna.
No piękny jest. I co jeszcze? Munkidori.
Munkidori.
Ale Growlithe jest prześliczny.
No, piesek jest przeloczek.
No to jest...
No pieski są najważniejsze.
Zgadza się?
Walka.
Woda.
Stal.
Grookey, Helioptile, Finizen, Caretaker, Ogre Mask.
Maski Ogerpona.
Aha, okej. Bropas. Właśnie tak mi się coś...
Probopass to jest.
Probopass.
Hmm?
Heracross. Tangrowth. Poliwag i... Zapdo.
<laughs> Który to już? Czwarty?
A nie wiem, ale... Ręce mi opadły.
Ciesz się, mamy Growlithe'a. Tego pięknego Growlithe'a.
No. Jeszcze tą babę z aparatem i Greninja, a tu boosterki topnieją. Woda.
Psychiczny. Walcząc.
Walka.
Ducklett.
Śmieszna kaczka.
Tak, Ninetales. Trevenant. Emolga. Milotic. Ariados. Keiran. Tłaki. Nie było jeszcze Tłakiego.
O, śmieszny też taki.
Abra.
<gasps> Ursaluna X!
Blood Moon Ursaluna. <laughs> I to w wersji X. To jeszcze nie full artowa, która zjada sobie miodek z korzenia, ale to już jest ta fajniejsza, ta taka lepsza.
O! No lepsza niż zwykła jakaś taka karta, nie? Lepsza niż Zapdos, umówmy się.
Tak, lepsza niż tamten X. To jest
No, no tak. No fajne.
druga Blood Moon Ursaluna.
No to super, no. Bierzemy gluta. Elektryczność.
Ogień.
Trawa.
Ja w tym nie trafiłem ani razu.
Czemko, ale jakie karty żeś te wszystkie ty żeś trafił.
No dobra.
Chyba, nie? Tak, wszystkie ty.
<laughs> Tak.
Czemko, Chimchar, Whirlipede, Crawdaunt, Lucky Helmet. No Lucky Helmet właśnie, Lucky Helmet. Mightyena, Revavroom, Flet,
<laughs>
Sandygast i Enamorus.
No ja.
Nie pokazuję nawet, bo już tu 50. raz wystąpił. Także wiecie, jakby się ktoś chciał powymieniać.
No mamy takie karty, które się często powtarzają.
Mamy tylko sporo.
Dobrze, zróbmy mizianie po mopie.
Może energia powinna być tutaj z mojej strony jakaś
Psychiczna.
bogactwo. Jaki jest kolor bogactwa? Zielony. To trawa.
Z bogactwem byś trafiła, jakbyś powiedziała, że złoty.
Dupa. Dupa.
<laughs>
<laughs> A fakty jakby się, wiesz, ze stówczyną skojarzyło.
Caretaker, Glimet. Glimeta jeszcze nie było. Lampent, Poltergeist, Boomerang Energy, Slurpów, Perin.
Erin. Trzeci raz.
Nie ta, której chcemy, ale Perin. Luxio, Skarmory, Enamorus.
Nie wiem.
<laughs> Drugi raz z rzędu.
Mhm.
Walczący.
Psychiczne. <gasps> Czy to jest 4-0?
Tak. <laughs> Nie mam nawet szans już nadrobić.
Widzisz, jedni mają szczęście w tym, a drudzy mają szczęście w czym innym.
No tak.
Phantom, Slugma, Swirlix, Tadbulb, Revavroom, Rillaboom, Handheld Fan, Kilowattrel, Farigiraf i Heatran.
<laughs> Woda.
Nie wiem, co może tak właśnie, może tak. To trawa. A wiesz, że chciałam powiedzieć psychiczny?
<laughs> Ale zobaczyłeś tam i nie będziesz drugi raz, no.
I co tak myślę, no nie będę drugi raz, nie? A to by...
Palossand, Timburr, Spinarak, Hisuian Growlithe, Community Center, Farigiraf, Boże, jak szybko. Brute Bonnet, Enhanced Hammer, Heatran i Fezandipiti. Boże.
Elektryczność.
Woda.
Trawa. Glimmet, Lampent, Poltchageist, Ducklett, Loveball, Glimmora, Ariados, Ogre Mask, Poliwrath i Arcanine.
Arkan, no piesek jest.
A, taki piesek.
<laughs> No przynajmniej jest tamten piesek.
No dobrze, że chociaż tamten piesek. Ale najważniejszy jest mój piesek Sherlockek.
Ostatni mój pakiecik. Zobaczmy, co przyniesie. Mam nadzieję, że Greninja.
A ja bym chciała babę z aparatem.
Też bym chciał.
Tylko full arcie.
Woda?
Ogień.
Jest! <laughs> Chociaż jeden.
No! Nie będzie 4-0.
Poliwag. Aipom. Darumaka. Corphish. Enhanced Hammer. Kilowattrel. Glalie. Swanna. Iron Bundle w reversie. No, trochę lepiej. I Dragapult X.
Dragapult X. O!
Zawsze jest to jakieś ciekawsze zakończenie <laughs> moich pakietów.
Zawsze coś do przodu.
No i mamy Delibirda, czy raczej Iron Bundle, który będzie szedł tutaj razem ze Swaną, a to schowamy sobie do. Jak aparat, to w plenerze, czyli trawa.
Jak aparat, to padająca bateria, <laughs> czyli elektryczność. I stal.
Stal w sumie też pasuje.
No też są tam elementy stalowe trochę. Seaking. Sunkern. Abra. Snorunt. Rayford. Dipplin. Chiyu. Cook. Chimecho.
I okidogi.
Okidoki. A, okidoki. No nie tego się spodziewaliśmy na koniec, niestety.
No niestety. Dupa blaszka.
No ale co można powiedzieć, jeśli chodzi o te 18 pakietów, kolejne, które mieliśmy, trafiliśmy prześlicznego Growlithe'a hisuiańskiego, który po prostu był jednym z naszych wymarzonych w tym pakiecie.
Mhm. Tak.
Myślę, że prócz Perin i prócz Greninja, z racji ich ceny i z racji Perin, no fotografa zrozumie, <laughs> to prócz Perin Growlithe jest po prostu takim pierwszym dropem, którego chcieliśmy i mamy.
Mhm. Tak. <laughs> Bo pieski to pieski.
Dokładnie. Mamy Ursalunę w Exie i drugą Ursalunę w Exie, z czego jedna jest oczywiście o wiele lepsza. Mamy Dragapulta X z terastalizacją smoczą i mamy Iron Tornsy. Smocze, ale elektryczne. No także nie jest najgorzej. Łącznie z tymi kartami, które trafiliśmy wcześniej, które oczywiście możecie zobaczyć we wcześniejszych odcinkach. Nie jest najgorzej. Mogło być lepiej, no ale co zrobić?
Ale tak w sumie to jest to jeden z naszych słabszych chyba boksów, nie? Tak mi się wydaje, co do tej pory otwieraliśmy.
No tak
Może niekoniecznie na wizji, <laughs> ale
do tej pory jak otwieraliśmy, to było różnie, bywało bardzo różnie. Bywały takie
pamiętam, że ta z Eevee,
Evolving Skies.
Evolving Skies, to też tam były chyba dwa takie, co nam w ogóle nie szło. Pamiętam.
Tak, cały booster box po prostu pusto, nic ciekawego i w ogóle, a potem drugi booster box, wtedy to takie było tak popularne, że wzięliśmy chyba dwa booster boxy i ten drugi booster box zaś był odwrotny, tam było same dropy i prawie nic słabego, więc no jak widać, zdarzy się, że trafimy kart, ile tu jest?
No nie. To był dramat. No. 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 Jednym razem trafimy Charizarda, a drugim razem trafimy Wieśka.
2, 3, 4, 5. No tak, ostatnio trafiliśmy
Ciarloczek.
najdroższą kartę z całego pakietu. No to teraz chociaż trafiliśmy ładne karty, bo nie powiem, niektóre są naprawdę ładne.
No. Tak.
Ale no, dużo brakuje. Szkoda bardzo, ale no,
Takie jest życie.
takie życie. Nie będziemy dokupywać kolejnych, żeby losować czy coś.
No nie, nie.
No nie, my jednak kupujemy te boksy tak, żeby raz kupić. Co się trafi, to się trafi.
A reszta trudno.
A reszta trudno. Może kiedyś będziemy odkupować, wymieniać się właśnie. Chcecie to. My mamy tutaj dużo kart do wymiany.
To piszcie. <laughs> I to nie tylko z tych maskaradów.
Sami wiecie jakie, bo... Tak.
Maskaradów.
<laughs> Masquerade, z Twilight Masquarade. Są też z innych dodatków, na przykład Paldean Students.
<laughs> Tego mamy sporo.
<laughs> Tego mamy sporo. No i co? Na dzisiaj myślę, że to wszystko.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, żeby trochę nam podbudować to, jak słabo poszło. <laughs> No i co?
Pocieszyć nas, podnieść na duchu.
Dokładnie. Widzimy się za tydzień w nowym filmie. Może to będzie Wizarding Trunk, a może już był. Nie wiem, kiedy to wypadnie. Może to będą figurki, bo też się szukują. Powoli kończę podstawkę Wiedźmina, podstawkę Starego Świata. Zrobimy sobie potem podsumowanie i po podsumowaniu zaczniemy dodatki. I w międzyczasie szykuje się coś tam z lobotomii, ale to zobaczycie na dniach, tygodniach.
Bo jeśli jeszcze nie widzieliście filmiku z lobotomii, to zachęcamy Was, żeby tam zajrzeć. Możecie zobaczyć, ile tam jest figurek, więc Patryk będzie miał co robić.
Jest ich ogrom. A jeśli jeszcze nie wiecie o tym, to Czacha Games ostatnio zrobił jakby spolszczenie tej gry i przedsprzedaż była jakiś czas temu dostępna, może jeszcze jest dostępna, tak jak mówię, nie wiem, kiedy to będzie opublikowane. Także na pewno znajdziecie, jeśli będziecie chcieli. Jest to ciekawa planszówka, którą mamy do przerobienia, a jeśli już ją przerobimy i nagramy, to podzielimy się nagraniem, jak wygląda rozgrywka.
Tak. Oczywiście. Na razie jeszcze się nie podejmujemy, bo instrukcja jest w języku angielskim i choć nie jest to jakiś wielki problem, to zasady są dość skomplikowane, dlatego czekamy na wersję w języku polskim i być może, jeśli będziecie zainteresowani, to nagramy jakąś rozgrywkę.
Skomplikowane. Dokładnie, instrukcje.
Bo sama się nie mogę doczekać tej <laughs> gry.
Ja też. Instrukcja jest gruba, a same scenariusze są grube. To jest po prostu taki pliczek tekstu. No niby nie jest problem przetłumaczyć z angielskiego, ale no jeśli mamy możliwość
No szkoda potem się gdzieś potknąć i zrobić coś nie tak.
w przyszłości mieć po polsku, czemu nie? Dobrze, to w takim razie dziękujemy Wam za oglądanie.
Do zobaczenia w następnym filmie.
Pa, pa!
Pa!